Co to takiego ta hipnoterapia? Na czym polega? Jak wygląda sesja? To jest jedno z pytań, które często się pojawia, zanim kobiety zgłoszą się do mnie, chociaż nie tylko kobiety, mężczyźni również. I dzisiaj chciałabym na ten temat troszeczkę Wam opowiedzieć. Wiele osób już ma dosyć dużą wiedzę na temat hipnoterapii, ponieważ słyszało, że jest bardzo skuteczna. I to prawda. Jak chodziłeś wcześniej do terapeuty, na różne terapie, masz już jakieś jak gdyby doświadczenie, to często kiedy już nie wiesz i nie widać efektów, to po prostu idziesz, ostatnią deską ratunku jest hipnoterapeuta. I dlaczego ta hipnoterapia jest tak skuteczna? Dlatego, że to jest y, rozmowa z Twoją podświadomością, a podświadomość tak naprawdę y, wpływa na całe Twoje życie. To, co uwierzyłeś, uwierzyłaś, uznałeś za prawdę mniej więcej od y, urodzenia do siódmego roku życia, to cały czas ma na Ciebie wpływ. To cały czas ma wpływ na Twoje decyzje, jakie podejmujesz. Także to, co boli, to, co blokuje, ciągle się powtarza, to nie dzieje się przypadkiem, tylko właśnie z poziomu tych ukrytych wzorców w podświadomości. I dlaczego hipnoterapia jest taka skuteczna? Dlatego, że pomaga te wzorce zobaczyć, ale co najważniejsze, bezpiecznie je przetransformować. I tutaj mm, hipnoza omija całą analizę. To nie jest przegadywanie tematów. To jest czucie tego, co jest uwięzione w naszym ciele, tych wszystkich emocji, które przez lata jak gdyby są w tym naszym ciele i to powoduje właśnie zmianę w środku. To nie jest sen, to nie jest manipulacja. Ty cały czas wiesz, co się dzieje. Po prostu schodzimy głębiej tam, gdzie naprawdę wszystko się zaczęło. I tam, gdzie możesz to uzdrowić. I to jest cudowne. Często wystarczą jedna albo trzy sesje, żeby zobaczyć wyraźną zmianę. Ale ja Ci nie powiem, ile u Ciebie to będzie, bo to zależy od wielu czynników, zależy od tego, z jakiego punktu startujemy, zależy od tego, jak jesteś zaangażowana, zaangażowany między sesjami, jak bardzo chcesz tej zmiany doświadczyć. To są wszystkie